Jak to by programiści powiedzieli, bohater tego odcinka wskakuje niczym przerwanie niemaskowalne i choć niektórzy wiedzą, że elektronik też gotuje, to jednak grzebanie w takich zabawkach nie jest u mnie normalne. Jeszcze rano miałem w planach sernik, więc zacząłem od wpakowania do misy wszystkich składników tarty, wybrałem najwolniejszy bieg maszyny i podobnie do ofiary pranku z kolą i mentosem nie trafiły do mnie takie żarty. Krótko mówiąc, sprzęcior po włączeniu niezależnie od wybranego biegu rozkręca się na pełnej mocy, by kilka sekund później się wyłączyć, co oznaczać może zadziałanie jakichś zabezpieczeń, więc mogę przypuszczać, że jeśli regulator obrotów został zbudowany na triaku, to ten uległ przebiciu i szkoda byłoby robota planetarnego nawet ciasto na pierogi ogarniającego od razu wywalać na złom, tylko lepiej spróbować ogarnąć temat. Tak czy inaczej postanowiłem nagrać tę przygodę, nie mając bladego pojęcia, czy będzie nudno, czy też może sprzęcior rzuci mi wyzwanie niekoniecznie większe, ale i tak zapraszam do kolejnego rozdziału tego filmu, w którym dowiemy się, co skrywa wnętrze. Jeśli ktoś z was liczyłby na przebicie się przez dolną część skorupy, mając typowy śrubokręt krzyżakowy, to może się zdziwić, odkrywając, że dla urozmaicenia wrażeń producent dorzucił dosłownie jeden wkręt z tak zwanym torksem, który akurat dla mnie oznaczał tylko pauzę na znalezienie odpowiedniego bitu do wkrętarki. Stopa maszyny poza masą przestrzeni, jak widać idealnej do gromadzenia mąki czy innych sproszkowanych oraz lekkich substancji, skrywa niewielką płytkę regulatora, z tego co widzę podpiętą do silnika i bliżej nieokreślonych jeszcze komponentów oraz zasilania poprowadzonego przez włącznik krańcowy, podający do niej napięcie tylko jak robot jest w pozycji zamkniętej. Z tego co widzę, aby dostać się do tej płytki, trzeba zdjąć pokrętło, które zaskakująco mocno trzymało się przełącznika, a to dzięki zatrzaskom, których istnienia nie byłem świadomy mimo kilkukrotnego przyjrzenia się tej części. Dalsze kroki wyswobodzenia płytki prowadzą przez dwa małe wkręty z krzyżakowymi łbami, po wykręceniu których można odkryć piękno cięć i oszczędności producenta, który w pewnym momencie doszedł do wniosku, że pancerny triak regulatora jednak nie potrzebuje zabezpieczeń w postaci przekaźnika, którego miejsce zostało załatane odpowiednią zworą i chyba paradoksalnie zgodzę się z producentem, bo z tego co widzę obwód zasilania silnika jest z tym triakiem spięty cały czas, więc jeśli triak byłby przebity, to robot załączałby silnik od razu po opuszczeniu mieszadła do misy, a nie dopiero po przekręceniu przełącznika obrotów.
Moje przypuszczenia potwierdził omomierz, więc nie zostało nic innego jak dalej prowadzić poszukiwania innych możliwych przyczyn prowadzących do nieprawidłowego działania. Z tego co zauważyłem, konstrukcja oparta została na ściśle tajnym układzie, będącym najprawdopodobniej mikrokontrolerem bezpośrednio podpiętym do przełącznika prędkości, natomiast w przypadku wejścia triaka sterującego silnikiem czy płytki z diodami świecącymi, obwody biegły już przez odpowiednio dobrane rezystory. Zasilanie zostało oparte na beztransformatorowym rozwiązaniu, o którym już opowiadałem chociażby podczas zwiedzania wnętrza magicznej listwy zasilającej, więc powiem tylko, że jego półprzewodnikowe elementy, mimo iż w oku kamery nie najlepiej wyglądają, to parametry dla nich właściwe nadal trzymają. Można odnieść wrażenie, że jednak wszystko jest w porządku i maszyna powinna działać, ale jest jeszcze jedna nóżka mikrokontrolera podłączona do jeszcze jednego trójpinowego gniazda, z którego gdzieś do silnika biegnie trójżyłowy, zabezpieczony termokurczką przewód. Podejrzewając, że po jego drugiej stronie jest umieszczony gdzieś na silniku czujnik prędkości obrotowej, zabrałem się do górnej części urządzenia rozkręcania, jeszcze nie wiedząc, że będę miał do czynienia z ekstremalnym poziomem wyzwania. Od razu uprzedzę naśladowców, że to, co teraz pokazuję, nie miało większego sensu, bo czujnik, którego szukałem, znajduje się tuż pod stalowym śmigłem wentylatorka, a bycie leniwą parówą się nie opłacało, bo zabezpieczonej przed samoistnym rozkręceniem trzymającej to śmigło nakrętki i tak odkręcić się nie dało. Przyglądając się uważnie konstrukcji, zauważyłem, że można było sprawdzić ciągłość połączeń między wtyczką a samym czujnikiem i wyszło, że problem z przewodzeniem miała środkowa żyła. Została mi właściwie jedyna słuszna droga, czyli odczepienie dolnej części konstrukcji, co można zrobić po uprzednim wykręceniu śrub trzymających zawiasy i blokadę, by ją wyjąć, następnie dolną część skorupy i jeszcze, żeby nie było zbyt łatwo, rozmontować główny zawias, by wykręcić wkręty trzymające czarną osłonę łącznika. W tym momencie mogłem zabrać się za odtworzenie połączenia, co trochę z lenistwa zrobiłem za pomocą bypassa z dodatkowego przewodu i dwóch termokurczek do zaizolowania połączeń i już zostało złożenie robota z powrotem w całość, by po włączeniu stwierdzić, że To zadziałało. Z tym wyzwaniem uporałem się w kilka godzin i jeszcze tego samego dnia dokończyłem eksperymentalny bananowy sernik, który obłędnym smakiem kompensował słaby wygląd i został zjedzony już następnego dnia, w przeciwieństwie do realizacji, bo choróbsko i rumień sprawiły, że sam etap nagrań lektorskich ponad tydzień trwał. Na szczęście jednak już nie brzmię, jakbym podczas wypowiadania namiętnie się sernikiem objadał. Niemniej jednak zdecydowałem, że na główny kanał wrzucam shorta, a ten film wędruje tutaj. Nie wiem, czy mam prawo doszukiwać się teorii spiskowych w tym, że z trzech teoretycznie takich samych żył trafiło akurat tę odpowiedzialną za przekazywanie danych z czujnika, ale skarbnica mądrości elektroników skrywa kilka wpisów o podobnych przypadkach. Niemniej jednak, drogi widzu, jeśli oglądasz ten film, bo szukałeś porad serwisowych robota dokładnie tej marki, to proszę o zostawienie komentarza z krótkim opisem usterki bądź też czynności, dzięki którym maszyna wróciła do świata żywych. A ten film kończę adekwatną dla tego mniej poważnego kanału odezwą. Do zobaczenia, trzymajcie się!